Po tej pierwszej fali, po tym zrywie spontanicznej, społecznej, oddolnej fali pomocy, takim można powiedzieć pospolitym ruszeniu pomocowym, no nadchodzi czas na działania bardziej zorganizowane, bardziej systematyczne, bardziej długofalowe i bardziej skrojone pod rzeczywiste potrzeby środowisk ukraińskich.
Ta konferencja, która dzisiaj trwa w Gdańsku, zorganizowana przez Narodową Agencję Wymiany Akademickiej, a więc agendę Ministerstwa Edukacji i Nauki, ale konferencja, w której uczestniczą przedstawiciele Konferencji Rektorów Akademickich Szkół Polskich, ale również szefostwo Konferencji Rektorów Uniwersytetów Medycznych. To, to wszystko pokazuje, że, że tutaj to współdziałanie na wszystkich poziomach jest realizowane.
To, co się wydarzyło na Uniwersytecie Gdańskim, ten oddolny ruch, o którym dzisiaj słyszeliśmy podczas panelu o wolontariuszach, to spowodowało, że właściwie Gdańsk stał się dla nas takim hubem dla konferencji, dla programu Solidarni z Ukrainą.
Już tydzień po rozpoczęciu inwazji wojsk Federacji Rosyjskiej na Ukrainie byliśmy w stanie zaoferować bardzo efektywną pomoc, a taką pomoc bieżącą praktycznie od, od pierwszych godzin i wszyscy, którzy zwracali się do środowiska akademickiego, taką pomoc uzyskali. No przede wszystkim trzeba zwrócić uwagę na ogromną empatię całego środowiska, studentów, pracowników, władz uczelni.
Program Solidarni z Ukrainą to program pomocowy, który NAWA stworzyła w odpowiedzi na sytuację, w jakiej obecnie znalazła się Ukraina po zbrojnej agresji Rosji. Mogliśmy otworzyć ten program dzięki funduszom, które przywędrowały do nas z Ministerstwa Edukacji i Nauki w kwocie około dziewiętnastu milionów złotych oraz dzięki funduszom z Ministerstwa Zdrowia około czterech milionów złotych. I z tych pieniędzy możemy sfinansować zarówno koszty kształcenia, jak i stypendia dla około dwóch tysięcy stypendystów z Ukrainy. Ten program nie mógłby powstać, gdyby nie uczelnie.
To jest projekt, który daje uczelniom możliwość funkcjonowania i oferowania swojej oferty dydaktycznej zarówno dla studentów, możliwość zatrudnienia dla pracowników. To jest możliwość przede wszystkim udzielenia pomocy tym, którzy tej pomocy najbardziej potrzebują.
Wiemy, że to zainteresowanie studiami w Polsce wyraziło ponad sześć tysięcy osób, ale tych, jeszcze raz powtarzam, które przybyły tutaj po dniu dwudziestego czwartego lutego, około pięciuset pięćdziesięciu to są te osoby, które te studia już kontynuują.
Do konkursu w tym programie zgłosiło się dziewięćdziesiąt osiem uczelni i instytucji, które organi-, zamierzają zorganizować zajęcia dla uchodźców z Ukrainy. Wszystkie otrzymały od nas wsparcie. Niestety nie w takim wymiarze, o jaki postulowały, ale wynika to po prostu z takiego, a nie innego budżetu tego programu. Uczelnie poprosiły o siedemdziesiąt milionów złotych. Za jakiś czas zrobimy takie podsumowanie na półmetku, tak żeby można było przekazać pieniądze z tych uczelni, gdzie nie mogły być one wykorzystane z takich czy innych względów, do tych miejsc, gdzie zainteresowanie ze strony uchodźców jest większe.
To jest na pewno bardzo ważny pierwszy krok. Ważne, że wydarzył się on bardzo szybko. O pomyśle na ten program rozmawiałem z panią dyrektor na dwa dni przed wybuchem wojny, ponieważ no, wiedzieliśmy, że coś się wydarzy i na pewno taka pomoc będzie niezbędna. Nie zdawaliśmy sobie sprawy ze skali problemu, a zatem fantastycznie, że udało się tak szybko zorganizować ten program. Myślę, że on wymaga kontynuacji.
Ta pomoc nie może polegać na działaniach zupełnie standardowych i sztampowych w rodzaju przyjmowania na studia, przyjmowania do pracy, ułatwień w tym, żeby te osoby zasiliły, można powiedzieć, nasze środowisko. To jest potrzebne, ale to nie tylko nie jest wszystko, nawet nie jest to podstawowy, można powiedzieć, profil tych, tych działań pomocowych, o które chodzi. One powinny być podejmowane w bardzo ścisłej współpracy i porozumieniu z instytucjami ukraińskimi, tak, ażebyśmy rzeczywiście odpowiadali na, na te potrzeby, które, które w dalszej perspektywie pozwolą tym instytucjom nie tylko przetrwać, ale się i wzmocnić.
My bardzo się staramy zbudować pomoc, która miałaby już dłuższą perspektywę czasową. Docelowo chcemy utworzyć mini grupy, grupy, które będą współpracowały zarówno z instytucjami w Ukrainie, jak i w, w czołowych instytucjach międzynarodowych i grupy, które będą gotowe ze swoim dorobkiem, potencjałem i motywacją do przeniesienia się do Ukrainy w każdej chwili, kiedy będą takie możliwości.
To jest spłacanie długu wobec świata, który zaciągnęliśmy wiele, wiele lat temu. Polskie uczelnie w czasie drugiej wojny światowej, nie wszystkie, ale część z nich, znajdowały swoje miejsce w Wielkiej Brytanii, w innych krajach jako ośrodki zamiejscowe. Po wojnie polscy studenci, zwłaszcza w latach czterdziestych, drugiej połowie lat czterdziestych, wyjeżdżali do Danii, tak, do Wielkiej Brytanii na krótkie, krótkoterminowe kursy, właśnie doszkalające. Całkiem niedawno czytałem wspomnienie kursów organizowanych przez Nielsa Bohra w Kopenhadze dla setek studentów z Polski, w tym studentów z Gdańska.
Polskie środowisko akademickie ma świadomość, że są takie momenty, kiedy trzeba pomagać, tak jak nam pomagano kiedyś, czy to w czasie drugiej wojny światowej, czy w czasie stanu wojennego. Myśmy do, doświadczyli tej pomocy, byliśmy odbiorcami tej pomocy i teraz powinniśmy również pomoc zaoferować tym, którzy jej potrzebują.
Ukraina może z tej wojny wyjść wzmocniona. Jej nauka może zostać odbudowana na, na innych zasadach, na nowocześniejszych, bardziej związanych z obszarem europejskim zasadach, a my mamy historyczną szansę na to, aby w tej odbudowie mocniejszej, nowocześniejszej nauki ukraińskiej odegrać rolę wiodącą, odegrać rolę pomostu pomiędzy Ukrainą a Europą, a Unią Europejską.